Ze mną Tomek Piątek. E, Rozmawialiśmy jakiś czas temu i byłeś przymierzany do mm, e, debiutu w Rzeszowie. Wtedy mówiłeś, że to jeszcze e, praktycznie temat pewny, ale było jakieś ale. Teraz wiemy, że na pewno e, w ten piątek e, zadebiutujesz. E, Powiedz mi najpierw, z jaką, z jaką grupą się zwiążesz.
No tak, już wszystko było jest dogadane, zwiążę się z grupą Fight Events i firmą Radsort.
E, Jak ta współpraca będzie wyglądała? E, Macie dogadane, nie wiem, ile pojedynków rocznie stoczysz?
Nie, jeszcze nie jest dogadane, wiem tylko na razie, że walczę na pewno już dwudziestego siódmego listopada w Rzeszowie. A później po walce wszystko będzie dogadane i zobaczymy co i jak.
Kilka dni do pojedynku, a tam jeszcze sporo spraw jest do załatwienia. Z tego, co mi mówiłeś poza kamerą, to tych badań, tych formalności jest naprawdę mnóstwo.
No tak, trochę było myślę na początku, że będzie mniej tych badań, ale okazało się teraz, że trzeba robić ich więcej, ale wszystko jest tam zrobione, wszystko wyszło dobrze i już wszystko jest ok.
A jakie emocje ci towarzyszą?
No aż tak tego nie odczuwam, ale myślę dopiero, że jak wejdę na tą salę, już przebrany, to wtedy już poczuję tą atmosferę boksu.
Co wiesz o rywalu? Dobrze rozpracowany?
O rywalu nie wiem za wiele, widziałem tylko jedną jego walkę, w sumie to był praktycznie sparing. No wiem, że boksuje w normalnej pozycji, no i tak jak mówiłem, tylko jedną walkę widziałem, więc tak, no okaże się wszystko, myślę, w ringu.
Cztery rundy, tak?
Tak, cztery rundy po trzy minuty jak na razie.
Jak te przygotowania wyglądały? Z kim sparowałeś?
No przygotowanie wygląda tak, no, że no, trenowałem wiadomo codziennie, czasami dwa razy dziennie. No i tutaj sparowałem z chłopakami z sali, teraz ostatnio byliśmy na takim turnieju w Lublinie i tam odbyłem sparing w wadze siedemdziesiąt pięć kilogramów.
E, Michał w ramach e, przygotowań do swojej walki jeździł do Warszawy, sparował z Krzyśkiem Włodarczykiem. Ty również z nim jeździłeś. Miałeś okazję tam e, z kimś posparować, czy tutaj e, w, w Radomiu mm, głównie trenowałeś?
Nie, nie, nie jeździłem tam z Michałem, tutaj trenowałem w Radomiu, tutaj sparingi, no i tak jak mówiłem, tylko miałem jeden sparing tam w Lublinie.
Mało.
No mało, mało, no ale tutaj na sali sparowałem po dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu, no i zobaczymy, jak to wyjdzie.
E, Nastawienie przed walką jakie? Chcesz przeboksować e, cały dystans, czy, czy chciałbyś e, ten, tą pierwszą walkę efektownie e, zakończyć?
No nastawienie jest bojowe, wiadomo, bo to debiut, trzeba się dobrze pokazać. No zobaczymy, no jak wyjdzie cios, no to pójdę za ciosem, będę próbował skończyć. No a jak nie, no to przeboksuję te cztery, nastawiam się na walkę spokojną czterorundową, ale zobaczymy. Jak wyjdzie cios, to pójdę za nim i będę starał się dokończyć wcześniej.
A twoja walka będzie na Polsacie, czy nie?
O, jeszcze nic nie wiem.
To czego ci mogę na koniec życzyć?
No powodzenia i dobrej walki.
To życzę ci tego. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję również, pozdrawiam.